Rozdział trzydziesty dziewiąty. Człowiek nie powinien gwałtownie załatwiać spraw.
Synu, powierzaj mi zawsze twoją sprawę, a ja dobrze pokieruję nią w swoim czasie. Oczekuj mojego uporządkowania, a odczujesz stąd pomyślny wynik.
Panie, dość chętnie powierzam Ci wszystkie sprawy, bo mało postępu może dokonać moja myśl. Obym nie bardzo oddawał się przyszłym wydarzeniom, lecz bez wahania ofiarował się Twemu upodobaniu.
Synu, często człowiek poczyna sobie gwałtownie z jakąś rzeczą, której pragnie, lecz gdy do niej dojdzie, zaczyna inaczej myśleć. Uczucia bowiem wokół tego nie są trwałe, lecz raczej od jednego do drugiego nakłaniają. Nie jest to więc mało także w rzeczach małych opuścić samego siebie. Prawdziwy postęp człowieka to zaparcie się siebie, a człowiek, który zaparł się siebie, jest bardzo wolny i bezpieczny. Pradawny wróg jednak, sprzeciwiając się wszystkim dobrom, nie przestaje kusić, lecz w dzień i w nocy tworzy poważne pułapki, by przypadkiem w sidła oszukaństwa mógł wtrącić nieostrożnego. Czuwajcie i módlcie się, mówi Pan, byście nie weszli w pokuszenie.